Cześć, witam Was serdecznie w moim pierwszym podcaście. Moje imię Tomek, jest to podcast stworzony przez człowieka dla ludzi i jak sami się domyślacie, będzie to podcast na temat człowieka. <laughs> Nie ma on jeszcze nazwy, w związku z tym po tym pierwszym podcaście oczekuję od Was komentarzy, dajcie mi swoje pomysły, zobaczymy, jaki będzie dalszy rytm tego podcastu. Więc aby nie przedłużać, we wczorajszym krótkim filmiku opublikowanym na YouTubie w shortach przedstawiłem Wam trzy frazy, które w niedawnym czasie miały na mnie dosyć spory impact. Nie były to pierwsze słowa, które wpłynęły na zmianę mojego życia, ale wydają się w tej chwili mieć naprawdę kolosalny wpływ na to, w którym kierunku udaję się. Te trzy magiczne słowa to jestem godny, jestem zaradny, jestem nie do zatrzymania. Wydają się to zwykłe słowa, ale zmieniają one nie tylko to, w jaki sposób myślimy, ale też i wewnętrzne źródło naszego bytu. Omówmy sobie zatem pierwsze zagadnienie. Jestem godny. Ile razy w swoim życiu słyszałeś, że nie jesteś czegoś godzien? Rozpoczynając od dzieciństwa, nasi rodzice tłamsili nas, mówili do nas, dzieci i ryby głosu nie mają, co automatycznie tworzyło w nas coś, co jest niższe niż oni, tworząc w nas barierę nie do pokonania czasami, ze względu na to, że nie mieliśmy autorytetu, który postawiłby się za nas i powiedział: nie, ja mam swoje zdanie i moje zdanie jest takie i takie. Niestety tego nie było, co przez lata tworzy w nas ogromną barierę. Ile razy w szkole nauczyciel, wzywając nas do odpowiedzi, drwił z naszej wiedzy, umniejszając nas w oczach naszych kolegów, co miało następnie impact już na korytarzu, na przerwach, gdzie czułeś się naprawdę jak maluczki, maluczki karaluszek, który niestety nie potrafi powiedzieć własnego zdania ze względu na to, że dziesięć minut temu na lekcji ktoś z autorytetem postawił nas w odniesieniu do innych jako człowieka, który nie jest intelektualnie przygotowany do tego, aby dyskutować na lekcjach na taki, a nie inny temat. A co z naszymi kolegami, którzy w klasie tak zwani darli z nas łacha za to, że przyszliśmy w kolorowej koszulce, którą tata przywiózł z R F N-u, mama wyprasowała ją w kancik i powiedziała: synu, to jest największy szał mody na zachodzie, musisz w niej iść, wszystkim będzie się podobać. No i skutek był niestety odwrotny, ponieważ Cała drwina i śmiech spowodowała, że czuliśmy się niegodni i chcieliśmy jak najszybciej znaleźć się w domu, aby ukryć głowę w poduszce i powiedzieć: nigdy w życiu w tej koszuli nie wyjdę. Pomyślcie jeszcze na temat religii, w jaki sposób nasze chrześcijańskie wychowanie miało impact na naszą godność. Chodząc do kościoła, siadając w ławce, nie mogąc powiedzieć słowa, zachowując się wszystko zgodnie z ceremoniałem kościelnym i to, że mówiono i wmawiano nam, że my jako grzesznicy nie mamy prawa do niczego. W związku z tym tylko i wyłącznie jesteśmy zdani na łaskę Pana i na Jego dobroć w tym, aby wybaczył nam nasze grzechy. Cała ta struktura programowania stworzyła w nas formę braku godności w stosunku do siebie, braku zaufania do tego, że jesteśmy czego, coś warci i godni, czegoś większego niż to, co mamy w danym momencie. A pamiętajmy, my jesteśmy jak komputer. To, co w nas zaprogramują, tak będziemy przetwarzać. I to właśnie jest głównym elementem tego, że nie osiągamy tego, co chcemy. Bo po pierwsze nie jesteśmy odważni, aby pójść dalej, aby tą godność, którą mamy w sobie, każdy ma ją w sobie, tylko że ona jest niestety ukryta i powstrzymana poprzez te wszystkie programy, które powzięliśmy jako młode dzieci, później nastolatkowie, aż weszliśmy w dorosłe życie z bagażem doświadczeń, które nie przygotowały nas do tego, aby być indywidualnością na markecie. I niestety dźwigamy ten głaz do tej pory, który nie pozwala nam na otworzenie się i powiedzenie sobie: jestem godny lepszego życia. Pomyśl sobie, jeśli całe twoje życie wyglądało tak jak mój opis. Wyobraź sobie, że kreujesz wówczas rzeczywistość, która odzwierciedla twoje przekonania. Nie ma wówczas na szans na to, abyśmy osiągnęli jakiś awans. Nie ma szans na to, abyśmy zbudowali jakiś udany związek, w którym będziemy czuli się bezpiecznie i będziemy szczęśliwi. Nie ma szans na to, abyśmy spełnili swoje marzenia, które ukradkiem gdzieś w naszej głowie funkcjonowało, ale baliśmy się przyznać, że mamy szansę na osiągnięcie tego. Więc cały ten spektakl jest otoczony brakiem wiary i godności, że zasługujemy na cokolwiek więcej niż mamy na dzień dzisiejszy. Pamiętajmy, że ludź, ludzie są gatunkiem, który uwielbia żyć w swoim comfort zone. Tutaj nie ma czegoś innego. To jest jak zebry w stadzie. Lubimy czuć się niezauważalni. Nie, nie, nie lubimy wywyższać się poza to, co uważamy, że kim jesteśmy. I, i może tutaj tkwi główny problem tego, że nie mówimy i nie patrzymy na siebie jako ktoś, kto potrafi i może i jest godny tego, aby to osiągnąć. Więc co zrobić, aby zmienić ten cały scenariusz? Myślę, że możemy zacząć właśnie od powtarzania tych trzech zagadnień. Pierwsze zagadnienie, jestem godny, jest naprawdę czymś, co stworzy dla nas otwartą przestrzeń do działania. Pozwoli nam na odnalezienie pokładów odwagi, których w tej chwili nie widzimy, ale one tam są. Powtarzanie sobie słowa jestem godny rano, jestem godny w południe przed lustrem, jestem godny wieczorem spowoduje, że twoja pierś wyjdzie naprzód, twój podbródek podniesie się nieco i będziesz zauważał świat z innej perspektywy. Ta perspektywa będzie rosnąć i rosnąć każdego dnia. Zaufaj mi, to jest zbadane, to jest przetestowane, więc głównym elementem tego wszystkiego jest wiara w to. Musisz naprawdę wierzyć w to, co mówisz. A musisz w to wierzyć, ponieważ mówisz o sobie. Nie mówisz do kogoś innego, mówisz o sobie. Znasz siebie. Nawet jeśli początkowo te słowa będą puste dla ciebie i nie będą miały jakiegoś wyznacznika moralnego, który pozwoli ci na to, aby faktycznie ta godność zaistniała w tobie. Powtarzaj to tak czy inaczej. To się pojawi, to ci gwarantuję. I w momencie, kiedy to naprawdę poczujesz, tą małą iskierkę żarzącą się mniej więcej w splocie słonecznym, zaczniesz kreować sobie przekonanie, że jesteś godny tego wszystkiego, że zasługujesz na lepsze, zasługujesz na zmiany, które doprowadzą twoje życie do, w inny etap rozwoju. A to, mój przyjacielu, oznacza wyjście ze strefy komfortu i znalezienia nowego etapu w swoim życiu, etapu kreacji, etapu tworzenia własnych celów, etapu dążenia do własnego, lepszego ja, czego Ci serdecznie życzę i myślę, że w przyszłym W podcaście omówimy kolejną frazę, którą jest jestem zaradny, która jest kolejnym etapem tego, kiedy uzmysłowimy sobie, że jesteśmy godni lepszego życia i lepszego ja. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Pamiętajcie, tu chodzi o Was, o nikogo innego. Mam nadzieję, że cały ten podcast i cały ten projekt będzie przy, przyciągał tylko i wyłącznie osoby, które są po, poważnie nastawione do zmian, mają już dosyć tej stagnacji i obłudy i oszukiwania samego siebie, że jest okej, bo nie jest. I myślę, że większość z nas o tym nie wie, ale boi się tego, do tego przyznać, więc za dwa dni wypuścimy kolejny podcast, który będzie mówił nam o drugiej fazie i za kolejne dwa dni omówimy trzecią. No i cóż, i będziemy dalej szukać rozwiązań wspólnie, aż znajdziemy całość naszych starań, które będą układać nam się w bardzo pozytywny sposób. Będziemy tworzyć własną rzeczywistość taką, jaką chcemy, aby była i aby wszyscy wokół nas również czerpali z tego benefity, bo na tym to polega. Tu nie chodzi o to i wyłącznie, aby stać się indywidualnym Bogiem samego siebie, ale żeby mieć wpływ na otoczenie, na naszą rodzinę, na nasze dzieci, na naszych znajomych, aby oni również zauważyli, że to, co ty robisz, jest czymś niesamowitym, czymś, co pozwala tobie na sięgnięcie do tak zwanych przysłowiowych gwiazd. Więc życzę wam tego z całego serca. Pozdrawiam was. Wasz Tomuś jest tutaj.